Galeria na piętrze Miejskiego Centrum Kultury przyciągnęła w miniony piątek wielu wielbicieli sztuki i fotografii. To tu zwykle swoje prace prezentują pasjonaci zrzeszeni w Bełchatowskim Towarzystwie Fotograficznym. Tym razem w ramach wernisażu zaprezentowano także pracę Tomasza Miksy.
Proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie witam. Witam przede wszystkim młodzież. Tą część młodzieży, która rozpoczęła również z nami współpracę. Bardzo się cieszymy, bo to nowa, świeża krew, nowe spojrzenia. Myślę, że to zaowocuje ciekawszymi pracami i my na tym skorzystacie, a wy skorzystacie, bo przekażemy Wam swoją wiedzę. Pracę członków BTF-u myślę, że Państwo już nieraz oglądaliście, były to krajobrazy, była różna tematyka przyrodnicza, sportowa. Tutaj próbujemy po tych czasach pandemii troszeczkę rozruszać. Chcemy zorganizować kilka wystaw tematycznych. Jednym z elementów, pierwszym, jest portret. Dość trudna dziedzina fotografii, zresztą wszystkie są trudne, ale tutaj trzeba nawiązać kontakt z modelką, znaleźć jakąś myśl, żeby to wszystko przekazać. Więcej na ten temat powie Tomek, bo jest to bardzo ciekawy człowiek, jeżeli chodzi i o fotografię, i o jako człowieka. Jest to kierowca rajdowy, później zamienił samochód na aparat. Miał okazję być w gronie 100 fotografów, którzy mieli prawo zamieszczać swoje zdjęcia w gazecie Vogue. Nie wiem, czy dobrze mówię, bo to z angielskiego. Później przestał fotografować, zamienił aparat na rower, jeździł po rajdach amatorskich po całej Europie. Cieszę się, że wrócił do nas z powrotem do fotografii. Nie wiem, czy sprzedał rower, ale na pewno wziął do ręki aparat, więc z tego bardzo się cieszymy. Jest to wystawa odkurzona, bo jak zamienił rower na aparat, już jego wystawa, która miała być przygotowana, się nie odbyła. Przeleżała gdzieś w skrzyni może 4, może 5 lat. Przez przypadek została odkurzona i stwierdziłem, że prace są takiej jakości, że warto je pokazać młodym adeptom i również starym adeptom fotografii. Bardzo ciekawa tematyka, bardzo duży trud pracy włożony w same te zdjęcia. I chyba najwięcej na ten temat powie sam autor, bo sama technika, dojście do tego efektu to jest baza wielu, wielu doświadczeń. Tomku, parę słów.
Dzień dobry, witam Państwa. Tak jak Andrzej powiedział, te zdjęcia są już troszeczkę takie starsze. Te niektóre dziewczyny już są mamusiami, babciami może jeszcze nie, ale Ale parę lat minęło, parę lat to przeleżało. Większość z tych fotografii, nie wszystkie, ale większość to są fotografie złodziejewskie. Są jeden z takich większych warsztatów, fajniejszych i lepszych jakościowo w Polsce, warsztaty w Złodziejewie, które prowadzi Marcelina Oczkowska. Taka złodziejka, która kradnie te chwile ludziom. I właśnie to są z jej wnętrz, z jej ogrodów i różnych ciekawych miejsc, których już teraz niektórych nie ma, ponieważ tutaj to drzewo w tym kwadracie piorun uderzył, drzewo zostało spalone, rozwalone. Tu gdzie widzimy te altany, te drzwi, to jest wszystko już wyremontowane, jest nowoczesne. Tam gdzie jest koleżanka nasza z Bełchatowa, ona z Piotrkowa teraz, Karolina, tu już jest też to wyremontowane. No, to jest kawałek historii z tymi fotografiami.
Tomasz Miksa to absolwent Międzynarodowego Forum Fotografii Kwadrat. Pracował m.in. jako klubowy fotoreporter Skry Bełchatów. Z pasją fotografuje dominujący miejski krajobraz i zagląda do kobiecego świata. Podczas wystawy Powiedz mi zaprezentował wyjątkowe kobiece portrety.
Te zdjęcia to są różne techniki, różne aparaty. Tutaj mamy od cyfry pełnoklatkowej, ja robiłem Nikonem D700. Tu też jest, widzę, średni format, te kwadraty czarno-białe, one są, te Karoliny i koleżanki średnim formatem robione. Mały obrazek też tutaj jest to, plus wszystko postprodukcja, ale postprodukcja tak samo fotografii cyfrowej w Photoshopie, a fotografii analogowej w ciemni. W ciemni i tak hybrydowa fotografia tak zwana. Dziękuję.
Słuchajcie, wykorzystajcie sytuację, że jest z nami autor. Nie zawsze to się udaje, choć staramy się, żeby autorzy swoich prac, przedstawianych prac byli na miejscu. Zadawajcie pytania, niech zdradza swoje techniki, jak takie zdjęcia zrobić, czy to z jednej strony robiąc zdjęcia, czy z drugiej strony pozując, jak pracować z modelką, więc wykorzystajcie ten moment. Poza tym bardzo chciałem podziękować i autorom z Bełchatowskiego Towarzystwa Fotograficznego za prace tu przedstawione, modelkom, które poświęciły czas i robiły z nami te zdjęcia. Chciałbym podziękować autorowi ten skromny kwiatek od Miejskiego Centrum Kultury w podziękowaniu.
I poprosić gospodarza obiektu o otwarcie wystawy.
Myślę, że już oficjalnie zapraszam Państwa do podziwiania wspaniałych prac pana Tomasza i pozostałych autorów. Oficjalnie otwieram wystawy fotograficzne razem z panem prezesem Bełchatowskiego Towarzystwa Fotograficznego.
W ramach wernisażu zaprezentowano także pracę członków BTF-u. Wystawa pod tytułem Portretowo to zbiór portretów przedstawiających osoby bliskie, ale również portrety powstałe na sesjach indywidualnych oraz na zajęciach warsztatowych. Wystawa będzie dostępna do 15 marca.